Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Minął za mną jest kolejny tydzień przygotowań do zawodów Masters Elite Pro Mistrzostwa Świata. Zostało mi już równe 6 tygodni. Także wszystko zaczęło ładnie przyspieszać. Ładnie forma zaczęła nabierać odpowiednich kształtów. Oczywiście daleka droga jeszcze przede mną. Do takiej formy typowo na scenę już jeszcze trochę brakuje, ale już wszystko idzie w dobrym kierunku. Myślę, że będzie ok. Tutaj po lewej stronie ekranu będziecie mieli takie moje wstawki, jak trenowałem w tym tygodniu trochę. I pod koniec tych wstawek właśnie moja aktualna forma. Dwie takie migaweczki. A tymczasem dzisiaj chciałem wrócić do kwestii, którą już poruszyłem przy okazji filmiku jakby 30 lat w formie. Tam kiedyś powiedziałem, że rozwinę ten temat, ponieważ ktoś tam w komentarzu stwierdził oczywiście, że nie ma igły, to cię nie ma, że tam na przykładzie takiego kulturysty, tam Patryka Szostaka, że on w zasadzie zniknął i przestał tak jakby istnieć. No to ja już też ten temat poruszałem w kilku chyba filmach, ale dzisiaj natchnęło mnie jeszcze dodatkowo to, że obejrzałem taki ciekawy dosyć film z Radkiem Słodkiewiczem i z Michałem Karmowskim. Oni tam właśnie rozkminiali tą kwestię odnośnie właśnie fobii kulturystów. Jedni, że tam boją się, że przytyją mocno, drudzy, że mocno polecą na masie. Stąd też się biorą takie różne przedziwne komentarze odnośnie wyczynowych kulturystów, którzy zakończyli właśnie karierę. No to też jak to przede wszystkim wygląda od strony wyczynowego kulturysty, czyli mnie. Wiadomo, nas wyczynowców jest mały procencik, może 2, może 3%, może 1%, którzy wychodzą na scenę i startują. Także masa mięśniowa to jest dla nas element, dzięki któremu wygrywamy na zawodach. To nie jest coś takiego, że my z tym musimy żyć na co dzień. To nie jesteśmy na to skazani. Tak jak, nie wiem, sprinter musi przebiec tą setkę w mniej niż 10 sekund, czy mniej niż 20 sekund 200 metrów, czy inny Lance Armstrong już nie musi zapierdzielać po górach, po Pirenejach czy po Alpach w Tour de France, nie musi mieć wydolności, prawda, lepszej niż przeciętny kolarz, który w tym peletonie startował. Po prostu jest jakieś ekstremum, które pozwala wygrywać i tego ekstremum się nie utrzymuje potem w życiu normalnym, w życiu codziennym. Ale oczywiście w kulturystyce jest inaczej. Ktoś zaraz napisze, że kulturysta, który zakończył karierę i nieco się zmniejszył, no to dlatego, że przestał bić towar, przestał bić sterydy. Wiadomo, że każdy się zmniejszy po zakończeniu kariery, ale To jest to, na ile się zmniejszy, to podlega jego indywidualnej już jakby woli. Jeden chce mieć mniejszą masę, drugi może troszkę większą. Ale na pewno to nie polega na tym, że on odstawia i się kurczy do zera. Po prostu i ćwicząc dalej, odżywiając się prawidłowo, nie ma szans, żeby ta masa mięśniowa zniknęła do zera i ktoś się zrobi patyczkiem. Po prostu jeżeli ktoś się robi patyczkiem po zakończeniu treningów i brania oczywiście środków, no to jest jego wybór, po prostu przestaje ćwiczyć i przestaje się odżywiać. No to wtedy oczywiście znika do zera, no bo organizm nie ma potrzeby utrzymywania takiej wielkiej masy mięśniowej. A jeżeli ktoś tylko chce i naprawdę trenuje i dalej w dalszym ciągu się prawidłowo odżywia, to ta masa będzie miał i tak większą niż 95% bywalców na siłowni. Oczywiście mówię o tych wyczynowcach takich z górnej półki. No. Weźmy Dextera Jacksona. Tam sam teraz opisuje, że jest na hormonalnej terapii zastępczej. Oczywiście jest dużo mniejszy niż kiedy startował, ale trenuje regularnie, prawidłowo się odżywia i myślę, że masę mięśniową ma o wiele większą niż 98% bywalców przeciętnych na siłowni, jeszcze ładujących spore dawki koksu. Także tak to wygląda. Oczywiście będą mówić, że zleciał, że poleciał, no ale stań przy nim i zobacz, jak wyglądasz. I zobaczysz, jak on poleciał. No. Kiedyś też miałem taką, już dawno, dawno temu na jakimś forum, chyba na SFD, ktoś tam napisał, że Silvio Samuel bardzo zleciał, że nie może już na niego patrzeć. No nie mogę na niego patrzeć. On tam chyba, Silvio Samuel miał tam oczywiście problemy z prawem, trochę siedział, potem wyszedł. No i wiadomo, że trochę poleciał, nie? Ale wyglądał na tyle fantastycznie, że tak jak mówię, że wyglądał lepiej niż 99% ludzi trenujących na siłowni. I ktoś mu napisał, że nie może na niego patrzeć. No to ja mu odpisałem na forum, to spójrz w lustro i czy możesz wtedy, <laughs> czy ten widok cię zadawala? Bo wyglądasz dużo gorzej od Silvio Samuela. No to już oczywiście dyskusja się ucięła i na tym się temat zakończył. No. Wiadomo, wyczynowcem się jest przez określony czas. Mało już nie skacze 150 metrów na skoczni. Michalczewski nie walczy już, nie jest bokserem, nie musi pozdawać ciału takiemu ekstremalnemu wysiłkowi. No, Usain Bolt już nie biega 200 metrów w 20 sekund i tak dalej, i tak dalej. No. A jak ktoś sobie tam wymodeluje sylwetkę po zakończeniu kariery, to już jest jego sprawa. I to nie znaczy, że jak on odstawiasz, to znikasz całkowicie. No. A teraz dlaczego tak się dzieje? No tam Radek Słodkiewicz właśnie wspomniał w tym filmie, że denerwuje go takie zestawienia, że ktoś tam wyszukuje zawodnika z okresu swojej najlepszej szczytowej formy i potem znajduje jakieś zdjęcie z okresu, powiedzmy już nie wiem, nie szczytowej formy, czy z okresu, kiedy zakończył karierę.
No i co? No i dlaczego <laughs> ludzie w ogóle robią takie zestawienia? Oczywiście robią takie zestawienia dlatego, bo to się fajnie klika i fajnie się to ogląda. A dlaczego się to fajnie ogląda? Bo ludzie lubią sobie tak to tłumaczyć. Swoje niedoskonałości, swoje braki w dyscyplinie, tym, że ktoś po prostu wyhodował sobie mięśnie i tylko dzięki wspomaganiu wyglądał tak, jak wyglądał, odstawił i wyglądał właśnie na tym zestawieniu tutaj, prawda? I dlatego one się tak fajnie oglądają, te zestawienia zawodników. Po prostu no, brakuje im tak po pierwsze dyscypliny w treningu, po drugie dyscypliny w diecie i po trzecie, chyba najważniejsze, brakuje im genetyki, żeby tak wyglądać jak ci mistrzowie. No to sobie tłumaczą, że oczywiście on znika jak odstawia i prawdopodobnie tak sobie też tłumaczę, że gdyby on brał takie ilości, to by też tak wyglądał jak on. No nic z tego niestety. Nie wyglądałbyś tak jak on i nigdy nie będziesz wyglądał, bo niestety masz takie ograniczenia, jakie masz. No. A potem wypisywanie, że ktoś nagle zniknął, bo odstawił igłę, jest kompletną bzdurą, bo po prostu zniknął, bo to jest jego wybór, po prostu dlatego i przestał trenować, dlatego zniknął. Zresztą ludzie też, Dorian Yates kiedyś się też wypowiadał na ten temat po zakończeniu kariery już kilka lat. Ludzie jechali po nim, że bardzo poleciał, nie? Tak jakby w ogóle mu masa mięśniowa była do czegoś potrzebna później. Ale on tam ripostował, że no jak poleciałem, to czy ty jesteś większy ode mnie? I stanął na wadze Dorian i ważył 120 kg. Oczywiście on w czasach swojej świetności ważył na masie 140. I teraz kto waży 120 kg z tych hejterów, <laughs> według których on tak bardzo poleciał i zleciał? No ilu waży 120 kg? No ilu by się znalazło? 5%, 3%? Także łatwo sobie pisać w necie, że ktoś poleciał, w ogóle nie mając jakby dogłębnej wiedzy w tym temacie. No. Zresztą wyczynowi kulturyści, uwierzcie mi, oni wcale tak nie, ta masa mięśniowa nie jest dla nich taka fajna. No. Wielu się nie może doczekać, kiedy się w miarę jakoś, nie wiem, sensownie ubierze, <laughs> dobierze sobie dżinsy, czy no jakieś normalne ubranie, czy koszulę. No to nie jest tak, że to jest jakiś jego wybór sylwetki na całe życie. No. Po prostu, no co, no teraz jest taki okres, że startuję, ja startuję do tej pory, to jest mój wybór, ale podejrzewam, że jakbym przestał startować, no to bym ważył sobie około 105 kg pewnie. Teraz ważąc na masie 125, ale bym sobie ważył 105 kg przy jakimś poziomie tłuszczu 10% i mi to w zupełności wystarczyło. A że ktoś by mi tam napisał, że pojechałem, bo znaczy, no, ktoś by napisał na pewno, że poleciałem, ale owszem, na pewno bym nie zniknął. Jeżeli bym chciał, to bym zniknął, oczywiście bym przestał trenować.
Ale no z różnych powodów, może bym przestał, nie wiem, może kontuzja, może coś innego, no ale na pewno jeżeli nie będę chciał zniknąć, to nie zniknę i to nie jest powód taki, że odstawię specyfiki i cały polecę do zera, czyli tak jak zaczynałem, ważyłem 75 i co myślicie, że polecę do wagi 75 znowuż, tak? <laughs> No to jest kompletną bzdurą. Także tak to wygląda to zniknięcie i po odstawieniu, no różnie, tak jak mówię, różnie kulturyści, tak jak Dennis Wolf podobnie, no owszem, jest dużo, dużo szczuplejszy niż kiedy startował, był nabity i był czołowym kulturystą świata. Ale teraz ci, którzy po nim jadą, niech staną przy nim i czy lepiej od niego wyglądają potężnie może, czy lepiej są wyrzeźbieni, no niech sobie też odpowiedzą na to pytanie, no. Tak jak Dexter Jackson już wspomniany przeze mnie wcześniej, on tam jest na tej hormonalnej terapii zastępczej, ktoś pewnie powie, no ale jest na sterydach. No to ja mu odpowiadam, no to weź sobie 100 mg czy 150 mg testosteronu na tydzień i wyglądaj tak jak Dexter Jackson. Jeżeli będziesz wyglądał tak jak Dexter, chapeau bas. Także tak to wygląda od strony tej środkowo-masowej i o tych zniknięciach. No i taka moja uwaga, jeżeli ktoś pisze, że jeżeli ktoś odstawi towar i zniknie, no to pewnie sam jest niestety, ale nie za dobrym przedstawicielem sportów sylwetkowych, nie ma dużej masy mięśniowej, nie ma dużej siły i tłumaczy sobie po prostu tym, że inni nadrabiają sterydami. No bo tak jest najłatwiej sobie tłumaczyć. Niestety nie widzi się własnej niedoskonałości, a czasami warto spojrzeć na siebie, no i się przyznać do tego, że no, nie ma się tych trzech elementów, które wymieniłem, czyli genetyki, samodyscypliny, w diecie, w treningu, żeby wyglądać tak jak najwięksi kulturyści, no, którzy wyglądają tak tylko po to, żeby wygrywać zawody. Oni nie wyglądają tak, bo chcą na co dzień, tylko wyglądają, to jest ich narzędzie do wygrywania zawodów po prostu. Tak jak sprinterów szybkie bieganie, czy kolarzy szybkie jeżdżenie na rowerze. No. Tylko tyle i aż tyle. A kiedy ja zakończę karierę sportową, tego na razie nie wiem. Na razie mi sprawia to cały czas dużą frajdę. Póki zdrowie pozwoli, póki będzie mnie to cieszyło, to będę startował, a jeżeli mnie to przestanie bawić, to będę trenował na siebie, ale na pewno nie zniknę <laughs> i będę trenował cały, cały czas dla takiej atletycznej, muskularnej sylwetki. Także tyle dzisiaj ode mnie, pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się i śledźcie moje przygotowania. Za tydzień kolejna relacja, hej!